Cześć, dzień dobry, z tej strony Weronika. Witam się z Wami w 50. spotkaniu podcastowym podcastu Emocje a Życie. I tak oczywiście na początku będę Was trochę przepraszać za to, że ten odcinek nie pojawił się w tamtym tygodniu. Miał być dodatkowy taki ekstra 50. odcinek, ale ostatnio <laughs> jakoś żyję w zwolnionym tempie, o czym jeszcze za chwilę Wam rozszerzę. Natomiast to też się wiąże z tym, że zaczęłam w końcu realizować jakieś tam swoje projekty, o których już dawno <laughs> myślałam i no po prostu, które w końcu <laughs> chciałabym, żeby ujrzały światło dzienne i w sumie z tego jestem bardzo zadowolona, a to też się właśnie wiąże z tym, że niestety mam mniej czasu na podcast i na bloga i na byciu w social mediach, chociaż staram się być. I tak po prostu chciałabym, żebyście wiedzieli, czym to jest spowodowane i tak dalej, ale nagrywam 50. odcinek, będzie <laughs> właśnie teraz, więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że jest kilka dni obsuwy. A myślę, że dzisiejszy temat będzie dosyć takim potrzebnym i ważnym tematem, jak większość tutaj poruszanych moim zdaniem. Wiecie dokładnie, że jestem osobą wysoce wrażliwą, a jeżeli nie wiecie, to właśnie się teraz dowiedzieliście. Ja nie miałam tej pewności, nie wiedziałam o tym jeszcze jakiś czas temu. Dopiero jak zaczęłam nad sobą pracować, dopiero po zdiagnozowaniu u mnie nerwicy lękowej i po psychoterapii i tak dalej, dowiedziałam się w sumie sama. <laughs> Jakoś taka świadomość do mnie przyszła, że mam wszystkie objawy i cechy osoby wysoko wrażliwej. I to naprawdę wiele zmieniło w moim życiu, bo wiele zrozumiałam siebie po pierwsze i to, dlaczego tak się zachowuję czasami, a nie inaczej. I to po prostu spowodowało to, że w pewnych sytuacjach rozumiem siebie bardziej i też moje otoczenie jest w stanie mnie zrozumieć, mam nadzieję przynajmniej. Więc dzisiaj tak z okazji tego 50. odcinka, który przypada w sumie akurat tak się złożyło w czasie, kiedy mija rok prowadzenia podcastu, myślę, że fajnie będzie, jak poruszę temat właśnie wysokiej wrażliwości i tego, jakimi cechami się ona definiuje i jak może wyglądać, jak osoba wysoko wrażliwa się potrafi, <laughs> znaczy potrafi, może się zachowywać. Może się okazać tak, że macie te cechy, macie większość z tych cech, a nawet nie wiedzieliście, że jesteście osobami wysoko wrażliwymi. Myślę, że taka świadomość tego, jakim się jest człowiekiem, w takim sensie właśnie zrozumienia siebie, swoich emocji i tak dalej jest bardzo ważne, więc mam nadzieję, że może komuś z Was to pomoże zrozumieć siebie bardziej, może Wam otworzy oczy na swoje też otoczenie, swoich bliskich, może ktoś z bliskich Waszych jest osobą wysoko wrażliwą. Myślę, że zrozumienie siebie i innych jest bardzo ważne, więc znalazłam dzisiaj taką listę cech właśnie, która określa osoby wysoko wrażliwe i pomyślałam sobie, <laughs> że poruszę kilka i powiem Wam, którymi ja się definiuję. Natomiast <laughs> jak je przeczytałam, to po prostu stwierdziłam z uśmiechem na twarzy, że wszystkimi się definiuję. <laughs> Więc oczywiście wiadomo, że tych cech różnorakich jest osób wysoko wrażliwych jest jeszcze pewnie mnóstwo, oprócz tych, które Wam dzisiaj tutaj chcę przytoczyć. Natomiast myślę, że to są jedne z ważniejszych i ta właśnie lista, którą znalazłam, myślę, że naprawdę mocno określa właśnie osoby wysoko wrażliwe, więc zaraz do tego przejdziemy. I oczywiście na wstępie chcę powiedzieć, że to nie jest tak, że czy każda ta cecha, którą Wam teraz tutaj podam, może się też odnosić do zupełnie innych emocji i zupełnie innych określeń człowieka. I to nie jest tak, że jak macie kilka z tych cech, bo u siebie je zauważacie, to jesteście osobami wysoko wrażliwymi. Wszystko to zależy od tego właśnie, jak ogólnie siebie postrzegacie, jak to zauważacie ogólnie w całym waszym życiu. Czy takie sytuacje i takie wasze zachowania mocno was czasami niepokoiły, czasami dziwiły i tak dalej, i tak dalej. Więc trzeba spojrzeć na to wszystko tak ogólnie i też spojrzeć trochę w przeszłość. <laughs> Czy naprawdę od dłuższego czasu takie cechy macie. Wtedy można by powiedzieć, że takimi osobami jesteście. Chociaż też ja tutaj <laughs> nie chcę, że tak powiem, być jakąś wyrocznią. Chcę tylko po prostu poruszyć ten temat, bo myślę, że jest dosyć istotny. A wiadomo, że jeżeli potrzebujecie jakiegoś takiego, nie wiem, może nie określenia siebie, ale jakiegoś takiego doprecyzowania swoich zachowań i tak dalej, to też warto po prostu zasięgnąć też zdania specjalistów i tak dalej. Ja specjalistką <laughs> nie jestem, więc na wstępie po prostu chcę to zaznaczyć. Będę Wam po prostu mówić o tym, jak ja to widzę u siebie, bo ja mam zdefiniowane tę właśnie <laughs> wysoką wrażliwość i naprawdę z tymi wszystkimi cechami, te wszystkie cechy określają po prostu mnie i to jest prawda. Więc tak, jakie cechy możecie zauważyć, jeżeli zauważacie takie cechy u siebie, to możecie być osobami wysoko wrażliwymi. I to są symptomy somatyczne, na przykład częste bóle głowy, pleców, karku, problemy gastrologiczne. To może być senność, może być zajadanie trudnych emocji, może być tendencja do odczuwania lęku lub depresji.
Może być częste martwienie się o innych, niekoniecznie bliskich i ja powiem Wam szczerze, że właśnie to bardzo u mnie od dziecka jest, że tak naprawdę o wszystkich naokoło się martwiłam, o sobie zawsze zapominałam. Kolejne, fizyczne lub emocjonalne poczucie wycieńczenia po spotkaniu z niektórymi osobami, potrzeba czasu w samotności. Ja to też bardzo często miałam. Zauważyłam u siebie, że bardziej wolę być <laughs> sama niż z kimś wokoło. To po pierwsze, a po drugie właśnie bardzo, bardzo często, praktycznie zawsze było tak, że nawet jak byłam dzieckiem, byliśmy gdzieś na jakichś spotkaniach rodzinnych, to potem naprawdę potrzebowałam dużo, dużo czasu pobyć w samotności, <laughs> żeby po prostu ustabilizować jakoś moje emocje. Kolejna rzecz to jest słaba koncentracja, łatwość rozpraszania się. To tak, to bardzo często widziałam u siebie też w szkole chociażby, co było jakoś tam określane tym, że po prostu nie uważam na lekcji albo coś takiego, co w ogóle nie było prawdą, bo ja uważałam na lekcji, tylko czasami po prostu pewne rzeczy mnie rozpraszały, pewne sytuacje mnie rozpraszały. Kolejne, odgrywanie roli bohatera wobec osób <laughs> załamanych, zranionych przez różne doświadczenia. Tak, to jest takie też typowe, żeby się chce zbawić cały świat i pomagać wszystkim naokoło. Ja nie mówię, że to jest złe oczywiście, ale nieczęsto też można się na tym sparzyć. Zresztą pewnie sami to wiecie. Poczucie, że życie jest czasem przytłacza. O, to ja mam do tej pory <laughs> i to bardzo często mam tak, kiedyś miałam takie powiedzenie, że ja chyba nie pasuję do tego świata, ale to właśnie o to chodziło mi w tym momencie, że czasami życie mnie przerastało i przytłaczało jakimiś różnymi sytuacjami, różnymi bodźcami, które gdzieś tam świat mi dawał. Kolejne, głębokie przeżywanie sztuki. Ja akurat, jeżeli chodzi o sztukę, to aż tak mocno z nią jakoś nie jestem związana, ale to prawda, że zauważam to, że mnie bardziej to jakoś porusza. Jeżeli już, <laughs> to bardziej mnie porusza niż moje otoczenie. Częste wzruszanie się i łzy, a to już o tym wam kiedyś mówiłam, chyba w którymś z odcinków, że byłam uważana kiedyś za beksę <laughs> i że ciągle po prostu płaczę bez powodu czasami. I do tej pory niektórzy <laughs> nie rozumieją, pewnie też macie takie doświadczenia, że łzy ludzi jakoś tak, ludzie nie wiedzą, jak się po prostu zachować, jeżeli widzą, że ktoś płacze. I lepiej określić kogoś, że jest beksą albo że znowu się marzysz, <laughs> albo coś w tym stylu, niż zrozumieć tego człowieka i po prostu porozmawiać, czy zapytać się, o co chodzi chociażby, albo właśnie też mieć taki bardziej, jakby nikogo nie obrażając, ale otwarty jakiś taki umysł i tak dalej, żeby wiedzieć po prostu, że niektórzy są bardziej wrażliwi. Kolejne, wyczuwanie bardzo łagodnych bodźców, których nie dostrzegają inni.
Ciche dźwięki, subtelne aromaty i tak dalej. No to jest typowe. Mój mąż się ze mnie śmieje, <laughs> znaczy wiecie, tak żartem oczywiście, śmieje się, że gdzieś, bo w domu to ja już jestem przyzwyczajona do dźwięków naszego mieszkania. Na przykład bardzo, bardzo było mi się ciężko przyzwyczaić na przykład do cykania zegara, który wisi u nas na ścianie, ale już akurat do tego konkretnego dźwięku się przyzwyczaiłam, jestem w stanie przy tym dźwięku spać, ale jeżeli na przykład pojedziemy gdzieś indziej i jest też zegar, który cyka, nawet podobnie, to już nie jestem w stanie w jego obecności, <laughs> jeżeli wisi na ścianie, to nie jestem w stanie spać, więc mój mąż wie, że jak gdzieś jesteśmy, jest gdzieś cykający zegar, cokolwiek, to zawsze wyjmuje baterię <laughs> na noc i rano wkłada, więc kochany jest <laughs> naprawdę. No ale właśnie to jest typowe. Poczucie przytłoczenia i panika w sytuacji wielu zadań do wykonania. No to prawda, jak pracowałam jeszcze kiedyś w korporacji, to no były takie momenty, że było bardzo stresująco i bardzo, zresztą pewnie to znacie, było bardzo stresująco i były takie momenty, że było tych zadań mnóstwo. No to naprawdę po takich dniach, nie wiem, jakbym przebiegła maraton, tak się czułam. Po prostu wręcz takie fizyczne objawy miałam tego zmęczenia i właśnie ciągłe bóle głowy, bóle karku i tak dalej. Bez fizjoterapeuty po prostu się <laughs> nie dobrze by nie skończyło. I też póki tego nie kumałam, <laughs> dlaczego tak reaguję, to też nie wiedziałam. Myślałam, że to jest normalne, że każdy tak to przeżywa, takie stłoczenie zadań. Natomiast rozmawiając z innymi właśnie zauważyłam, że inni po prostu to przyjmują jakoś tak normalnie, można powiedzieć w cudzysłowie normalnie, bo normalnie nie ma takiego słowa, w sensie takim, że dla jednego to jest normalne, dla innego co innego, ale wiecie, o co mi chodzi, że po prostu niektórzy przyjmują to lepiej, <laughs> jakoś tak bez takiego jakiegoś nadmiernego stresu, a ja zawsze to bardzo przeżywałam. Ponadprzeciętna empatia, współodczuwanie emocji innych, również postaci z filmów lub książek. O, to prawda. Już jako dziecko, jeżeli jakaś książka mocno mnie poruszyła, albo jakiś wiersz, albo cokolwiek, to potrafiłam bardzo mocno to przeżywać przez długi, długi czas. To też było dziwnie odbierane <laughs> przez innych ludzi. Nieśmiałość i wycofanie, zwłaszcza w dzieciństwie. No tak, to do tej pory jestem troszeczkę nieśmiała, chociaż bardzo, bardzo nad tym walczę. Jeżeli mam się spotkać z jakąś nową osobą, której jeszcze nigdy na przykład nie widziałam, no to jest naprawdę mnóstwo takich emocji się we mnie rodzi, ale też właśnie to jest duża odwaga z mojej strony, naprawdę duża odwaga. Nie mam takiej łatwości w nawiązywaniu relacji, chociaż tak jak mówię, no już jestem dorosła i rozumiem to i że tak powiem, staram się przełamywać, ale tak jest, więc jeżeli będziemy mieli kiedyś okazję się poznawać, <laughs> albo jeżeli, nie wiem, gdzieś będziecie mnie widzieć i bo już była taka sytuacja, że ktoś nie miał odwagi do mnie podejść, to naprawdę śmiało podchodźcie. Ja wiem, <laughs> Że to nie, rozumiem was, że to nie jest łatwe, ale podchodźcie, bo miejcie tą świadomość, że ja boję się jeszcze bardziej i jeszcze większy mam respekt <laughs> niż wy. Także tak, gdyby były takie sytuacje w przyszłości. Wrażliwość na zmiany nastroju u innych, umiejętność określania ich emocji. To jest zaletą i wadą, można powiedzieć, bo z jednej strony dobrze jest wiedzieć, co kto czuje i też mu pomóc, bo to też się wiąże z taką pomocą. Natomiast czasami jest dużą wadą, bo też właśnie przyjmujemy te emocje kogoś, czyli nawet jeżeli to są niefajne emocje, to mocno je współodczuwamy, a to dobrze na nas nie wpływa, to normalne, prawda? Więc no. No i ostatnie, wrażliwość na ból, zastrzyki, ukłucia owadów. O, to strasznie. <laughs> Ja już teraz tak nie mam z pobieraniem krwi na przykład, jeżeli idę profilaktycznie, to już tak nie mam, że jakoś tam leję czy coś, ale kiedyś takie były sytuacje. Teraz po prostu <laughs> nie patrzę na to wkłucie i jest okej. Natomiast za każdym razem jakiś czuję taki niepokój w związku z tym, chociaż wiem, że to jest normalne i to w ogóle nie boli i to naprawdę po prostu mam z tym problem. Więc tak, no, takie cechy znalazłam. Pewnie jeszcze tutaj mnóstwo można dodać. To są wszystkie cechy, które się łączą ze mną <laughs> i myślę, że takich osób jak ja jest mnóstwo, jest nas mnóstwo wysoko wrażliwych osób i cieszę się, że coraz więcej się o tym mówi. Cieszę się, że coraz więcej ludzi ma świadomość tego, że coś takiego istnieje i na przykład u siebie to też widzi, czy w swoim otoczeniu, wśród bliskich i tak dalej. Bo tak jak powiedziałam na początku, rozumienie siebie i innych ludzi, przynajmniej taka niemożliwość, ale przynajmniej takie chcenie zrozumienia albo taka świadomość tego, że wiem więcej na dany temat i po prostu jestem w stanie coś określić. Po prostu jest lepiej nam wtedy się zrozumieć nawzajem, a na polu rozumienia się wybucha mnóstwo konfliktów, więc fajnie jest, gdy tych konfliktów jest jak najmniej, bo wiadomo, że w życiu tych konfliktów <laughs> nie unikniemy do zera, prawda? Nie wyeliminujemy ich do zera. Natomiast fajnie jest ich unikać i jak najmniej ich przeżywać. Więc tak, no mam do was taką prośbę, że jeżeli zauważacie u siebie takie cechy, to nie bądźcie na siebie za to źli i nie jakoś nie wińcie losu, świata i tak dalej za to, że tacy jesteście. Wydaje mi się, że patrząc tak już ogólnie na to wszystko, to wysoka wrażliwość nie jest taka zła. Wiadomo, że czasami może przeszkadzać w życiu, natomiast plusem jest to, że naprawdę te emocje bardziej u siebie rozumiemy wtedy.
I przynajmniej mam takie wrażenie, że po prostu jakoś taką właśnie większą świadomość mamy tych swoich emocji, jeżeli już po prostu wiemy, z czego one wynikają i dlaczego tak jest, a nie inaczej z nami. Także tak, to by było na tyle. Dajcie znać, czy zauważacie u siebie takie cechy, czy w ogóle czy taki temat Was interesuje, po pierwsze. Po drugie, czy macie osoby w swoim otoczeniu wysoko wrażliwe, a może sami jesteście osobami wysoko wrażliwymi. Jestem ciekawa. I co? I na koniec jeszcze chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za to, że jesteście w tym odcinku bardzo wyjątkowo, ponieważ, tak jak mówiłam, to jest 50. okrągły odcinek, a przede wszystkim jest to kilka dni od dnia, kiedy minął rok od nagrywania tego podcastu przeze mnie. Cieszę się, że ze mną jesteście. To jest moje małe marzenie. Nagrywanie tego podcastu to zawsze jakieś było takie gdzieś tam podświadome marzenie, które udało mi się zrealizować. Jestem z siebie dumna. I to dzięki Wam tutaj jestem i <laughs> cieszę się, że Wam pomagam w jakimś tam stopniu, bo dostaję takie wiadomości, więc jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję Marcie, która podsunęła mi w sumie ten temat na Instagramie. Pozdrawiam Cię, Marta. I co? I zapraszam Was na kolejne odcinki, <laughs> zapraszam Was do grupy na Facebooku, zapraszam Was do social mediów, gdzie tam chcecie ze mną się skontaktować. Możecie dawać jakieś mi tematy odcinków, jeżeli chcecie. Zawsze pod odcinkiem na YouTubie piszę maila do mnie, to na który możecie wysyłać swoje propozycje albo cokolwiek chcecie mi napisać, to też możecie po prostu pisać. Jak najbardziej odpiszę <laughs> w miarę możliwości i czasu. Możemy sobie porozmawiać. Więc co? Życzę Wam wszystkiego dobrego. Wszystkim osobom wysoko wrażliwym przesyłam mnóstwo cierpliwości do siebie i <laughs> właśnie tak jak powiedziałam, nie bądźcie na siebie źli za bardzo za te wszystkie cechy, które u siebie widzicie. Spójrzcie na siebie troszeczkę lepszym okiem, takim bardziej czułym. Myślę, że to jest bardzo ważne we wszystkich aspektach, ale właśnie przy okazji wysokiej wrażliwości jest to bardzo ważne, więc bądźcie siebie blisko, przytulcie się do siebie mocno i cieszcie się z tego, jakimi jesteście ludźmi po prostu. <laughs> Takie moje przesłanie z okazji 50. odcinka i roku prowadzenia podcastu. Dziękuję Wam jeszcze raz, że jesteście. Buziak, pa pa.